Na pewno interesuje mnie aktorstwo szlachetne, aktorstwo uczciwe, oparte na prawdzie, na przerobieniu emocji, na przepracowanych emocjach, na aktorstwo oparte na świadomości siebie, na scenie, na świadomości swojego działania, na świadomości współpracy z partnerami, ze scenografią. Jeżeli to jest aktorstwo totalne, to tak.
A czy Woyzeck Siastacza będzie niósł sobie cechy przekroczenia artystycznego?
Tak. Pewnego nadużycia będzie niósł taką cechę. Możemy to tak nazwać. Możemy to również nazwać zabiegiem artystycznym, który jest zabiegiem, którego sens tego przekroczenia pewnej granicy też. No, nie przekraczamy w tym momencie ani granicy żadnej estetycznej, granicy dobrego smaku, granicy etyki, granicy moralności. Przekraczamy w tym momencie granicę ludzkiej wytrzymałości.
Czy spektakl będzie niósł ze sobą jakieś niespodzianki dla widza gdyńskiego, który jest przyzwyczajony do pewnego rodzaju estetyki, prawda?
No więc myślę, że ten spektakl może być niespodzianką dla widza gdyńskiego. Cały taki, jaki jest. Niespodzianką może być forma tego spektaklu, ujęcie tego tematu i traktowanie postaci, ustawienie granic teatru, jak daleko to wszystko sięga, gdzie my jesteśmy, gdzie my jeszcze gramy. No, to są właśnie takie niespodzianki, które moim zdaniem mogą być niespodziankami najbardziej atrakcyjnymi. Przekraczanie pewnych granic, z tym, że mówię i uspokajam, nie chodzi tu o żadne granice typu naruszenie moralności czy etyki.
A szkoda, a szkoda.
No widzi pan, no, niekoniecznie moim zdaniem wszystkie piękne i chociaż bolesne historie należy tak opowiadać aż tak bardzo do końca i wydaje mi się, że tyle, ile widz nie widzi, a może sobie pomyśleć, to jest to nasze netto.